Dobra, słuchajcie. Stary zrobił Wild Hunda. I teraz tak. Można się tutaj sprzeczać, ten czołg jest dobry czy zły, bo ma ten tryb, sryb i tak dalej, ale ja uważam, że ten czołg się może spodobać ludziom, którzy lubią STRV, a więc mówię to do was, jeżeli lubicie STRV, to spoko. Czy zestaw misji na Wild Hunda był ciężki? Otóż nie, nie był ciężki, uważam, że był całkiem okej. To jest ciekawe zakończenie kampanii z wyróżnieniem. Zobaczcie, macie 360 dni premium i pierdółki, więc to jest akurat mega mocne. Dodatkowy rok za darmo. Cały zestaw misji tych wszystkich modułów, które tutaj trzeba było zdobyć, moim zdaniem był ok. Problemem czasami, widzowie, były te cholerne niektóre misje na spota, czy też tej drugiej snajperskiej lub supportowej, czyli wsparcia kolumny misji wyboru, jakoś tak. W każdym razie, o co chodzi? Tam Wild Hunt może być czołgiem bardzo kontrastowym dla wielu, bo ma niską alfę, tak? Mamy 320 na bombie i to już jest problemem względem innych maszyn, bo tak, STRV ma 390 na 8 poziomie. Mamy przecież całą masę innych niszczycieli czołgów. Wyjątkiem może być Turtle, tylko że Turtle tym swoim DPM-em i pancerzem wciskasz 3 razy R i trzymasz ten lewy przycisk myszy. Tutaj mamy czołg snajperski, który ma ten tryb, musimy się rozstawić, musimy to. I niestety Wild Hunt też nie będzie odbijał. Oprócz tego, że mamy tutaj fajne camo, bo ja tutaj z cichym układem zwykłym mam 51 kamuflażu, no to mamy w miarę ok DPM. 3000 to jest spoko, uważam, jak na niszczyciela. Opuszczanko też jest bardzo ok. Nie mamy z tym problemu. Penetracja jest jak najbardziej przyjemna. 271 i 315 na 8 tierze to już jest taka pena, która pozwala ci komfortowo grać w gierkę. Jednak ciągle uważam, że minusem Wild Hunda będzie ta alfa. No i przez to, że ta alfa jest jaka jest, może to sprawiać problem wielu ludziom. Zobaczcie na pancerz. Pancerz tego czołgu, no nie do końca chce pancerzować, tak? Tutaj nie mamy tak przyjemnego tego topu, tej góry tutaj, jak na STRV-ku, przez te wszystkie zaginki. No i niestety może to boleć. Co do samych misji na Wild Hunta, zastanawiam się, czy by ich nie ponagrywać i nie wrzucać na YouTube'a, jak ja sobie radzę z tymi misjami. Niektóre misje idą jak spłatka jedna za drugą, a na niektóre trzeba po prostu aż godzinę, albo dwie nawet czasami, jeżeli ci nie da mapy, albo tego, albo tamtego spędzić. Więc tutaj pies pogrzebany, że tak powiem, no a sam czołg, tak jak widzicie, odbijać za dużo niestety nie będzie. Więc jakim czołgiem jest Wild Hunt? Uważam, że ludziom, którzy lubią sobie posnajpić, się nawet spodoba. Dla ogółu może być średniawy do grania, bo no tak jak mówię, uszkodzenia na strzał nie są jakoś super zadowalające, ale jak będzie, jak chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to ja wam zaraz zagram giereczkę. Okej, ja już wiem, czemu ja na niego mówię nie Wind Hunt, tylko Wild Hunt, bo mi się myli z gierką.
<laughs> Albo z W3? Możliwe, no. Albo mi się z gierkami pewnie myli. Dokładnie, dokładnie. <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem. Jedziemy sobie posnajpić, zobaczymy, zagramy 2-3 gry. Tutaj może jakąś misję już na Draweka uda mi się zrobić. Zniszczyć 3 pojazdy przeciwnika samemu, nie odnosząc wcześniej żadnych uszkodzeń. Nie wiem, czy to wejdzie, ale sprawdzam. Mam Bleska, który, kurczę, siedzi i snajpi. To też jest tragedia. Ej, czy ja nie strzelam w lighta przypadkiem? <laughs> A dostał blinda, zobaczcie to. Ej, tak mi się właśnie wydawało, że tutaj ta druga pecha to chyba weszła w lajcika. I teraz tak, w tym trybie ten czołg jest bardzo celny, jest bardzo mobilny. Możemy sobie bez większego problemu porobić pestki, tylko znowuż fajnie, że to jest przyjemne do strzelania. To jest naprawdę miłe. Problem polega na tym czołgu, widzowie, że mało dymka robię na strzał. A ja lubię robić więcej uszkodzeń niż mniej na strzał. Rozumiecie, o co chodzi? Ja jestem trochę zachłanny na te uszkodzenia, na tę alfę. Więc tutaj no nie mam takiego i znacie też mnie, ja nie za bardzo oprócz STRV 10 w tym momencie jeszcze 11 poziomu. No kurde, no nie lubię tych trybów z tym trybem snajperskim za bardzo. Czołgów nie lubię, nie? Z tym trybem snajperskim. Jakoś to do mnie tak średnio przemawia. Mapka też nie najlepsza, nie? Jak ja tutaj dostanę spota, to mam totalnie minus. A jeszcze ten Ferdynand tak gra mądrze, zobaczy, że on się kontuje. No mam spota, trudno. No chyba musimy i tak go spróbować wynieść, co? Działko jest bardzo celne, bardzo przyjemne, tylko pamiętajcie, każdy spot to jest troszeczkę jak na UDS-ie. Grał ktoś z was kiedyś UDS-em, widzowie, 8 poziomu, dostaniecie spota, od razu dostaniecie też uszkodzenia. Skąd pan na SHPTK do mnie strzela? Okej. Ja tym nie robię jakichś super uszkodzeń. Dzień dobry, proszę pana, witamy, proszę pana, dobranoc, proszę pana, fajnie, że pan wpadł, proszę pana. Szybko pan wyleciał, proszę pana.
I farmimy sobie dalej. No i takim czołgiem jest Windhund. Jak masz w co strzelać i jak będziesz mieć w co strzelać, żeby wcisnąć ten lewy przycisk myszy i przytrzymać ten lewy przycisk myszy, to bardzo dobrze. Ale w takich momentach, kiedy musisz oddać tylko jeden strzał, no to ten czołg będzie wypadał dokładnie jak na załączonym obrazku. Dlatego, no mówię, no pewnie niektórym ludziom się bardzo spodoba. To nie jest zły czołg, tylko po prostu no nie jest ta maszyna, której ja mechanikę preferuję, tak? Ja po prostu wolę troszeczkę inne czołgi, troszeczkę inny gameplay, więc to nie jest dla mnie. No tego to tam w ogóle nie złapię, więc trudno. Okej, zobaczymy następną mapę. Okej, no zrobiłem 2,5, czyli znowuż tak bardzo przeciętnie. No nic tutaj nie było szałowego. 8 strzałów, 2400 dymka. Ja trochę kręcę nosem na to, bo <laughs> mnie to denerwuje, ale nie jest źle. Więc to jest jeżdżący papier, którym strzelamy za bardzo mało. Czy da się tym robić fajne uszkodzenia? Pewnie na danej mapie, gdy macie lighta, macie spottera, to tak, ale do takiego solo grania, moim zdaniem nawet STRV 8 będzie mieć w pewnych momentach przewagę nad tym czołgiem, bo mamy większą alfę. No już pies drapał penę. Alfa się liczy. Ale źle to strzelone było. No to już musi RNG tutaj zadziałać. Okej, bardzo ładnie. Nie chcę strzelać od razu, nie chciałem strzelać do Jagdtigera, bo ziomek przejeżdżał, więc oczywiste, że jego wyłapaliśmy. No i tak, w takich sytuacjach, gdyby chłop sobie stał i się nie ruszał, to pięknie. To akurat super. Ja sobie jeszcze niżej zjadę, chociaż nie chcę sobie kątów niszczyć za bardzo. Więc ten czołg musi dostać fajną mapę, gdzie może udawać krzak. I wtedy jest jak najbardziej okej. No ale co zrobić takim czołgiem na przykład na Himmelsdorfie, gdy nie mamy pancerza? O! Na jakichś enskach, sręskach i tak dalej. Uważam, że to będzie katastrofa wtedy. Indian Panzer po buffach OP. Ale to dinga.
Nie czuję się tutaj bezpiecznie grając, także ten czołg Windhund dla sniper elity myślę, że się nada. Nie rozumiem. Ta, znaczy nie, w przypadku intuicji tak to działa. Jest napisane na skillu, na perku. Kurczę, no i nie mogę teraz, zobaczcie, farmić tego Jagdtigera, bo mam tutaj dwóch ziomeczków. A to akurat słaba sprawa. No ich też nie spotnę, oni są za daleko. Jakimś cudem odbiłem dziwną pechę. Prawdopodobnie frontem kadłuba gdzieś czy coś. Jezu, AT-15 jedzie, widzowie. I to jest właśnie sytuacja, w których ten czołg będzie bardzo dobry. Krowy do farmienia tym DPM-em jak najbardziej spoko, ósemeczki i tak dalej, i tak dalej. Super. Ale moim zdaniem to jest, kurczę, sytuacyjne bardzo. Zobaczcie, no tutaj w końcu widzimy, do czego ten czołg się najlepiej nadaje, tak? Siedzimy sobie z tyłu i strzelamy lewym przyciskiem myszy. Używam PCR-ek, żeby fajnie mi to latało na dystansie. No i zobaczcie, do uprawiania w takiej sytuacji ten czołg jak najbardziej plusik, nie? Zobaczcie, to ten damage sam leci. Licznik się wręcz nie zatrzymuje. Próbowali sobie tutaj pusznąć ziomki bokiem, ale nic im to nie dało. Wszyscy się rozwalili. Nie wiem, czy ja nawet chcę tam jechać dalej, wiecie? Ja chyba poczekam tutaj. No i takim czołgiem jest Windhund. Mamy taki DPM, jaki mamy. 4700 zrobione. Tylko piątkę dasz na dzisiaj? Proszę, piąteczkę chciałbym, bo te moje poprzednie gry to takie nie weszło. Ale jest zrobione 5K, jest. Chociaż coś uratowane. Więc zastanówcie się dobrze, czy ten Windhund będzie dla was głównym celem, czy po prostu chcecie Draveca i Draveca, dobrze mówię? Draveca i Blackrocka. Bo wydaje mi się, że to jest tylko taka maszynka, która no ma wam na dobrą sprawę zacząć ten grind do czołgów, które są głównymi nagrodami, a to jest tylko taki przedsmak. To nie jest czołg premium, moi drodzy, to jest czołg specjalny, więc nie będzie zarabiać to kredek, a to też niestety dla wielu ma znaczenie, więc tutaj niestety nie będzie to zarabiało większej ilości kredek. Więc tak wygląda Wild Hunt. Czy warto, czy nie warto? Tak jak mówię, to jest pierwszy etap.
z trzech tych misji. Radziłbym go sobie po prostu wziąć. Jak ktoś jest fanem krzakowania, to wtedy ok, a jak nie, no to cyk, zapraszam gorąco po Draveca i po Blackrocka, bo te czołgi prawdopodobnie będą dużo lepsze, no i też są to inne czołgi, tak? To są dwa czołgi ciężkie, tutaj mamy po prostu Chuckersa. Ale nie jest zły sytuacyjnie, wydaje mi się, że bardzo fajnie farmi, ale przez brak pancerza ciężko tym cokolwiek zrobić na mapach miejskich, gdzie nie możesz sobie posnajpić. No. A tyle zrobiłem po kilku bitwach, mam 5 bitew, 100% win ratio i 3174. Więc możecie też mi powiedzieć, na jaki czołg wy personalnie czekacie najbardziej. Czy jest to właśnie ten STRV-ek, czy czekacie na Draveca, który wygląda bardzo fajnie, czy może na ten chory twór, jakim jest Blackrock zaprezentowany przez Wargaming, bo to są jednak zupełnie różne od siebie trzy maszyny, albo tak naprawdę to dwie, bo Dravecowi jest blisko do Blackrocka, no a temu to jest zupełnie w drugą stronę sobie ziomeczek idzie. Nie miałem różowego camo, więc wrzuciłem zwykłe.
No baczet już nie wierzę.
Okej, super, ja sobie drzewko powalę, cofnę się. Ej, nawet to spoko. O, ale to fajnie jeździ w tym trybie snajperskim. To nie jeździ jak streety, ta ósemka na przykład, nie? To jeździ szybciej.
No, spoko. Znaczy generalnie STRV S1 jest dosyć średni.
Do 20 na godzinę chyba, czy tam 17.
<laughs> Ej, zaświeciłem ci su.
Mhm.
No, nice, Adaś.
Celownik się zmniejsza na spokojnie do momentu, w którym jesteś na przeładowaniu kolejnym.
O kurde, zramowałem się o Leoparda.
Widzę, że wjazd w Leoparda był robiony.
Tak, przypadkowy.
Podczas obrotu też nie ma problemu, żeby tym dać pechę. Nawet to takie przyjemne do grania.
Ale żyje.
Jak ktoś lubi takie czołgi. Reload nie jest problematyczny. No tak jak w przypadku każdego STRV-a. Będzie trzeba, widzowie, no troszeczkę się pobawić, tak? Jak rzuci wam nie taką mapę.
Adam?
No ja już jadę do ciebie.
Czym zrobiłeś misję, żeby unieruchomić 4 razy pojazd? Jakimś Ebrem pewnie, co?
Czym ja to wczoraj robiłem?
Bo Eber ma alfę w miarę spoko do takiej rzeczy.
Nie mów nikomu, cicho.
Adam! Ale to na YouTube'a wstawię, wszyscy się dowiedzą.
Ja też to wstawię na YouTube, ale jedną misję tylko Artą zrobiłem, no bo widzowie chcieli, no.
Maso, nie, dobra, stary, no dobra, te misje można bez art, nie, nie, nie.
Ja uległem presji widzów, widzowie mówią Arta, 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 Arta. Mówię, no to jedną wam zagram. No i zagrałem jedną i zrobiłem, no. Ej, fajny jest ten czołg, mega przyjemnie się tym strzela.
Masakra. Tak? Myślisz, że mi siądzie?
Bardzo celne działo, fajny DPM-ik, tutaj z tym problemu nie ma.
Bo ja sobie lubię streetem zagrać.
Rusza się to w tym trybie snajperskim, no ciężko pestki nie trafić na dobrą sprawę.
Czyli siądzie mi ten czołg, tak?
Będzie okej. Nie będzie to coś, co prawdopodobnie będzie przez ciebie grane 24/7, ale będzie to taka maszyna, z którą nie będziesz miał problemu i raczej będziesz się dobrze bawił.
No na pewno nie, bo to 8 tier.
No i proszę. Szkoda, że to było pusto, bo myślałem, że sobie posnajpię czy coś, ale niestety się nie udało.
Cześć wszystkim.
Siemanko, dzień dobry.
Witam.
Jędrek, siemano.
Na ósmym tierze jaki light ma dobrą alfę do niszczenia traków?
RHM-em, może Sheridanem.
Ósmy tier, bo ty chciałeś jeszcze jedną bitwę.
RU. Kajeków.
Ósmy tier.
No to mówię, no Hawuk, no. No Hawuk to samo.
A, Hawuk, dobra. No ja nie wiedziałem. <clears throat>
Tym się spoko gra. Fajnie to jeździ, mi się podoba.
Spoko.
Nie jest to złe, nie? Można tym sobie popykać. Ale czy warto? No gdyby to zarabiało, nie? Gdyby to zarabiało. Dobra, jadę sobie tutaj, widzowie, rozstawiam się. APCR-ki, jak one szybko latają, widzowie? Uuu, 1450, to nieźle.
Tu nic nie spotnąłem, a nam...
No spokojnie.
O. Dostałem snapa.
Raz. Chcę zrobić tak, 8 przebić i przy tym 3000 dymka.
Dostałem snapa.
Teraz mi uciekł. Muszę tutaj sobie kontrolować to, żeby stąd pestek nie dostać, nie? A zdrówko.
Dzięki.
Okej, KPZ-cik. Trochę crazy boy. Powiem wam tak, widzowie. Przyjemnie się tym strzela, jeżeli możecie postrzelać. Więc część z was, która bardzo lubi na przykład takie czołgi typu STRV, nie wiem, czy dostał.
Dzięki, Rastaman. Dzięki, Adaś. Ej, Lynx, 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 Lynx.
Chyba nie.
Nie.
Akurat się ruszył. Będzie się tym dobrze bawić, bo to takie jest chillowe bardzo.
Nice. Ej, ten KPZ trochę taki crazy świrek.
Trochę tak. Nie mogę bliżej podjechać, żeby nie dostać spota od... Kurde, on się tak wychyla, że tam pół piksela widać. Spota od RHM-a się bardzo boję. Emil? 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 Co ty robisz? Co ty robisz, Ziutek, tym Emilem? Co mi stąd? No kamuflaż jest na tym czołgu przepiękny, nie? Jakby co. Kamo siedzi super. To nie jest czołg typu grill, że wiesz, że dostajesz spota z kilometru.
O, grill. Dostał spota z kilometra.
No widzę, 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 ale niestety nie jestem w stanie mu tam dać.
No ja mu dam. O nie, czy mam spota? Tak, mam spota.
Niedobrze.
Na jakim prawem w sumie?
A jakby to weszło? Cofnę się troszeczkę, żeby mieć lepsze bicie na te krany, srany i tym podobne. Jeszcze jedną chcę, ależ on chce te pestki robić.
Grill na spocie znowu.
Chrystusie Panie.
Celuj się może tutaj, bo chyba uda mi się zaświecić zaraz coś.
Dobra.
Chyba. Jest CS, widzisz?
Widzę. Dam mu.
No i super.
Ale ten nie lubi mnie tym CS-em. 3 pestki już ode mnie dostał albo więcej. Zastanawiam się, czy nie lepiej byłoby przejechać gdzieś i tych gości z dołu farmić to, bo... Chociaż mam tutaj nawet całkiem niezły cover. Czekaj, obrócę się na 85, bo on tutaj świruje. No patrz, zjechał akurat. No, do góry, zapraszamy. No, super, do zdjęcia, ekstra. Jeszcze jeden?
No chyba zrotuję. Tu się nic nie dzieje.
No to chodź. 2400, czyli to jest taki czołg, jakieś nowe misje osobiste, tak jest, cała nowa kampania wyszła. Jest cała nowa kampania, dlatego testuję sobie tego Wild Hunta. Zagram nim 3 gry, max 4, żeby nie było. No, potencjał obrażeń może tutaj nie jest jakiś niesamowity.
Ej, RHM.
Widzę.
O, cholipka.
Tylko co mam zrobić? Wychylić się do niego?
Nie, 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 Adam, zginiesz.
Nie zginę.
Nie rób tego.
Nie zginę. Co mi tam ma dać CS?
No. No to pancerza nie masz przecież.
No to jedno mi dał. Ej, ale ten kran mnie w dupsko bije.
No, no właśnie.
<laughs> A czemu on tak może? Ej, zginąłem.
Adam.
<laughs> A no bo kran mnie piknął w plecy, 3 mi dał albo 2.
Adam.
Tak, od CS-a jedno mogłem sobie przyjąć.
Piłę. <laughs> Dobra, niech ci będzie.
On mi stąd pikował, na szeroko bardzo, na wysoko.
Mhm.
Szkoda. No nie jest za szybki, nie? Nie czuć tutaj, że masz jakieś turbowroty, zajmujesz pozycję w pierwsze tempo i tak dalej, i tak dalej, nie?
Ja mam spota.
Ja też mam spota, czyli on siedzi tutaj. O, chyba dostał nawet, bo nie było tego rozbryzgu. Ale nie jestem pewien.
Ja go mogę wyczyścić zaraz w sumie.
Mi się wydaje, że on zjeżdża, wiesz, tam w dół.
Aha. Czemu Nomad może sobie pikować na
Już gram na niego. O, dostał od kogoś tubkę.
wytyfy?
Mam piksel. O, uciekł.
Ale dostałem blind od niego z HK.
Znowu dostałem spota.
SHPTK.
Ja na spocie to gram. Strzela do mnie tym elcem. Elc mnie bez problemu przebija, okej, czyli no to nie jest to samo co ósemka, nie? Że coś tam podinga, jakieś małe kalibry i tak dalej. Tutaj
Znaczy z tego Nomada?
jest ciężej. On jest safe ode mnie.
Aha.
Elc ucieka.
Dobra, tam.
Dostał za 0 w gąski, okej.
Els ma spota przedłużonego.
Ta.
Ja mu dam zaraz HK.
Ale on ode mnie chyba ucieknie, wiesz? O, chyba nie da się.
Zniknął.
No.
Dam w SHPTK.
Dobra, ale SKPTK wyjąłem, więc spoko.
No. Dobra.
Tutaj chyba nic nie będzie, co?
Ja zniknąłem ze spota.
Oni pochowani.
No. O kurde, ale tam jest kampa.
Ale gniazdo. Ta, jak przerotuję, to będę mieć na to bicie?
No. Może być ciężko.
Okej.
A masz rysowanie na to tu?
Okay. Średnio.
Ej, nasu mam bicie, słuchaj.
Dobra. Ja tego...
Ucieknie mi zaraz.
No ja tego...
Czekaj, opa.
Ej, TVPK, masz TVPK.
Dałem w su jeszcze jedną.
Dobra, co? Chill. O. Ha, ha, ha.
O! O! Co tam się stało? Hajczek?
Nie, 520 miałem.
Okej.
Nie wiedziałem, że jest we mnie wcelowany.
No ale z peną tutaj jest naprawdę przyjemnie. Nie chciałbym tutaj spota dostać, wiecie? Bo jestem bardzo źle ustawiony do wszystkiego. Jak dostanę spota, to mnie rozdupcy, że tak powiem.
Bez kitu, łapa, ty masz dłużej konto nawet ode mnie, a cygan od kiedy ma?
To jest moje drugie konto.
Cygan ma 2014.
Ja jeszcze miałem chyba na Justinie konto, wiesz?
No.
Oj, spota mam niedobrze. No ten Else Event to nienawidzi mnie chyba. <laughs> To chłop zarodki robi. No takie o nie, jak ktoś lubi takie czołgi snajperskie, to może się tym nawet dobrze będzie bawił. Okej, co tutaj mogę zrobić? Fajnie, że to jeździ szybciej, nie? W snajperskim. To akurat olbrzymi plus. Masz, oddałem ci. Duże jeden. Tam, że oni tędy będą jechać, tutaj nikt nie jedzie.
Właśnie, dobra, to ty sobie graj, ja idę sprzedać czołgi.
Przedawaj czołgi. Więc szkoda, że tędy nikt nie przyjechał, bo bym sobie pofarmił. W każdym razie, no gra się tym ok. Nie jest to może mój wymarzony tedek do grania, ale coś tam dotrzymałem. Może kiedyś się zrobi. No? Także pod tym względem na pewno kolejna maszynka, która no nie będzie jakoś super upierdliwa, problematyczna, irytująca. Nie będzie wkurzać widzowie. No ale jakbym sobie przyjechał tutaj. Może jeszcze Ferdynanda dziabniemy. O, byłoby okej. Wykrzyknik dupa będzie hasło. Jeszcze nie jest otworzone, więc nie wpisujcie. No problemem tego czołgu na pewno jest to, że on nie odbija tak jak ósemka Street, nie? To nawet nie ma o czym mówić.
Chyba pofertka od razu, co? Do tego ziuta chcemy. No ale ten ziut już nie ma HP. To się tutaj po prostu na niego ustawi na pół sekundy, da mu tubę, a ja muszę rozstawkę zrobić, to, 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 tamto. A ja można tym strzelać bez tego trybu? Czekajcie, sprawdzam. Uj, uj, bez tego trybu to nie ma nawet szans. Bez trybu to nie ma nawet szans, bratku. Ale no, przyjemne to po prostu do posnajpienia, postrzelania, coś to. Myślę, że większość osób raczej się będzie tym okej bawić. Jak lubi STRV.